Weź sobie umyj swoje ręce, ty higienistko!
Umyj ręce, bo stanowisz zagrożenie!
Jak na papierową lalę jest wyjątkowo silna.
To raczej ty jesteś wyjątkowo słaby.
Kiedy ja nie chcę myć rąk!
A niby dlaczego?
Penny przybiła mu piątkę trzy miesiące temu i od tej pory nie myje ręki.
Nie mów, że nie brałeś prysznica od trzech miesięcy.
No jasne, że brałem. Nie jestem jakimś hipisem, a rękę owijałem spodenkami kąpielowymi.
Spytaj go, jak często pierze spodenki.
Spodenek się nie pierze. One się same piorą, jak pływasz. Nie?
Eee, jak Penny się dowie, tak się przerazi, że rogi jej zbieleją.
Nie mów jej tego! Może ją odetnę i włożę do szklanej gabloty?
Umyj ją!
Słyszeliście?
Co?
Coś tak jakby armia krasnali spływała do kanalizacji.
Czyli tak?
Tak, dokładnie.
Nie, nie słyszałem.
Odnajdę cię! Masz to jak w banku i przysięgam na moich towarzyszy, że cię zarażę, a potem wykończę! Zainfekuję twoją rodzinę, twoich kumpli! Nie zatrzymam się, dopóki na ziemi będzie istnieć chociaż jedno stworzenie! Słyszałeś?
O, jakie słodkie!
A ty słodkie.
Boże.
Może byś starł rozbryzgi kosmitów ze swojego lasera? Mógłbyś się od tego zarazić.
Zawsze mam przy sobie intergalaktyczny żel przeciwzarazkowy na wypadek, gdybym miał nagle komuś podać rękę.
Informuję, że was słyszę.
Przepraszam. Hej! Właśnie wziąłem bazukę protonową!
Jak myślisz, że zarazki są zabawne, to sobie obejrzyj to!
O matko, co to jest?
Moja mama, to jej strona jest lekarzem.
O! Nie, no weź, a to co?
To może się stać z twoim palcem, jeśli się skaleczysz i go nie odkazisz.
To wygląda jak czerwony burak w majonezie.
A ten ktoś się zaciął brzegiem kartki.
Dawaj to! Posmarujesz mi plecy?
O nie! Złe zarazki nas dopadną! Zarazki są w porządku, są częścią życia. Matka natura dzięki nim nas wzmacnia.
Naprawdę? A wiesz, że na klawiaturze komputerowej jest więcej zarazków niż na sedesie?
Nadeszła moja szansa na odwet! O, precz stąd, bakteria, on jest mój!
No co ty, wirus, można się nim podzielić.
Mówię wynocha!
I porywa sama! Tylko nie po dzieci!
Nie, bo co to
Nie!
Ty wiesz, że to boli?
Wracaj natychmiast! <laughs> Nie!
Prawie, prawie. Jeszcze ostrość i... Tak, zgadza się. Nie masz włosów na pośladkach. I boję się, że broda też ci nie wyrośnie.
Hmm, wiecie, że na pośladkach jest więcej zarazków niż na sedesie?
I co z tego? Jestem jednym z tych, którzy nigdy nie chorują.
Raczej kłamiesz.
Nie, po prostu nie pozwalam sobie zachorować.
Akurat? A jak ci się to udaje?
Mój mózg jest silniejszy niż ciało. Panuje nad każdym swoim organem. Zobacz. Teraz mi wierzysz?
Dobre.
Tak, jasne.
Dobrze, bo teraz zabierzesz mnie do pielęgniarki.
Serce masz w żołądku, a oddychać będziesz spod pachy przez jakiś czas, ale poza tym jesteś całkowicie zdrowy.
A, co? Gdzie się pani uczyła? W szkole obróbki skrawaniem? Tak się nikogo nie Nie sprawdziła pani krwi ani temperatury, nawet nie prześwietliła.
Przepraszam za usterki trochę.
Nic mu nie jest, pochodzi, to mu przejdzie.
Ale ja mówię o sobie! Przez cały dzień miałam kontakt z tymi zarazicielami. Zdaje się, że już jestem chora.
Hmm, jak we wtorek, kiedy myślałaś, że piana na twarzy to wścieklizna, a tymczasem umazałaś się śmietaną. Lub we środę, kiedy myślałaś, że złamałaś nogę, chociaż nie masz ani jednej kości. Albo wczoraj, kiedy uznałaś, że ogłuchłaś, chociaż nikt nie odezwał się do ciebie przez pięć minut.
Słuchaj, chyba wiem, na jaką chorobę chorujesz. Na egoizmus wielkus. <gasps> Doktorze Darwin, jest na to sposób?
Tak, zajmij się czymś.
Potrzebny był mi twój włos.
Niech zgadnę. Widzisz zabójczego wirusa nieznanego dotąd nauce, który chce nas zgładzić?
Skąd wiedziałeś?
O nie! Co robić, doktorze Darwin?
Proponuję terapię sarkastycznym spojrzeniem.
Hmm.
No popatrzcie chociaż.
Niech ci będzie. A co to jest? Ono ma rację, to jest wirus. I pokazuje mi brzydko swoimi odnóżami.
Co się dzieje, jak wirus dostaje skrzydeł?
Daj zobaczyć. Będzie się przenosić drogą powietrzną. Dawaj to! Trzeba się schować w sterylnym pomieszczeniu.
Jak myślisz, jaki to wirus?
Przejrzyjmy objawy.
A, nie ma po co. Nie wiadomo, czego szukać, skoro on cały czas się zmienia. A co najgorsze, zawsze znajdzie sposób, żeby cię dopaść.
Więc trzeba ogniem odpowiedzieć na ogień!
Co ty wyprawiasz?
Właśnie przechodzę mutację!
Wiadomości od darmowego portalu medycznego.
Wykryto wirusa. Wdrażam procedurę ochronną. Wdrażam procedurę ochronną.
Hmm, może się resetuje?
Słyszeliście to? Może się ruszycie i mi pomożecie? Spróbuj włączyć i wyłączyć! A, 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 a! Darwin! Darwin, odłóż go! Mówiłem, że pecetowi nie wolno ufać.
Myślicie, że wam się udało? To źle myślicie. Jestem żołnierzem, którego nie da się pokonać. Znów się zmutowałem i teraz przejmę was!
Wynieśmy się stąd, póki jeszcze gada. Fabi, co zmieniać na pięćdziesiąt płyt? Jak on się dostał do odtwarzacza?
Zmutował się i opanował cały wasz sprzęt elektryczny!
Wszystko, co jest na prąd, chce nas dopaść. Lepiej będzie, jeśli... No nie, tylko nie moje brwi!
Co dokładnie czujesz w tej chwili? Złość, zaskoczenie, smutek? Bo ja nie wiem. O.
Na mój rozkaz! Trzy, dwa, jeden! Naprzód!
Skąd wiedziałeś, co się stanie?
Jedna płyta jest porysowana i się zacina.
To prądnica! Tylko nie to, twoja noga bardzo piecze!
Nie, spanikowałem. Bardzo wolno się nagrzewa.
Czego ty od nas chcesz?
Muszę się zemścić! Zmyliście moją armię, teraz zginiecie!
Mówiłem, żeby nie myć rąk. Na pewno nas nie pokonasz tostami!
Tosty to tylko przygrywka, przyjacielu.
Co to jest? Terry? Nic ci nie jest? Nie odzywa się.
Może to i lepiej, bo gdyby miała mówić, to by było tak...
<laughs> Tak mi przykro, Terry. Nie trzeba było się z ciebie nabijać.
Przynajmniej nie będzie się musiała więcej przejmować zarazkami.
Nie, za wami!
O mały włos. Tu będziemy bezpieczni. Nie ma nic z prądem.
System włączony.
O matko, on znowu zmutował! Mam pomysł! Myślałem, że chociaż zwolni przed stopem.
Hej, wirus! Honoru nie masz za grosz! Pięć aut i troje dzieci? Myślałem, że jesteś żołnierzem, a nie tchórzem!
Kogo nazywasz tchórzem? Nie potrzebuję armii, żeby was pokonać!
Więc wyłaź i walcz jak mężczyzna!
No dobra! Mam nadzieję, że masz mocne ciało, bo zaraz zamienię je w kłębowisko bólu i cierpienia. Nie jakiegoś zwykłego bólu. To będzie bolesny bankiet z siedmiu dań. Na przystawkę dostaniesz porcję męczeństwa, potem będzie zupa z mordęgi, kotlet z tortury, a na deser wraz z herbatą od ręki dostaniesz olbrzymi kawał rwania w kościach!